Witaj serdecznie, bardzo miło mnie tutaj Ciebie powitać na kursie online. I wybierzemy coś innego. Tutaj w tych trzech kropkach zrobię delete, ponieważ chcę zacząć od zera i wybrać jakieś inne wideo, na przykład to. Także mamy tutaj do wyboru kilka różnych. Mnie chodzi o takie właśnie wideo, film jak to. I tutaj tak samo jest ustawione na 5 sekund. Tu już ta długość będzie też zależała od tego, do czego chcesz to użyć. Samo wideo, tak jak widzisz, trwa dłużej, więc można skorzystać z całego, a można je przyciąć. Tak samo wszystko to jest edytowalne, możesz to rozciągać tak samo jak w przypadku grafiki, a także jeżeli chcesz, możesz dodać jeszcze jedno wideo na to wideo. Czyli poszukamy w elementach wideo. OK. I zobacz, że tutaj mogę także przyciąć w tą stronę to wideo, więc mogę zrobić je węższe. To sobie przesunę, rozciągnę. OK. Muszę się upewnić, że nie utnę nic ważnego, czyli tutaj jest cały film, tyczy się akurat ćwiczeń, więc nie chciałabym, aby sztanga została ucięta i żeby film został właściwie tak naprawdę zrozumiany. Ok, przesuwamy do początku i klikam play. I zobacz, że obydwa filmy nam się w tym momencie ruszają. Więc super. Zapauzuję. Użyjemy teraz jeszcze ramek, czyli tutaj kasuję. Przechodzimy do ramek i zobaczymy, czy mogę ten film włożyć także w coś innego, na przykład w ten telewizor. Chwytam wideo i przesuwam. Raz jeszcze przyciągamy i klikamy play. No i super. Czyli wideo możesz traktować tak samo, jak traktujesz zdjęcia w Canvie. Możesz je przycinać, możesz je kadrować, a także możesz je w coś tutaj włożyć. I tak samo jak w przypadku naszego pierwszego tego krótkiego wideo animowanego, tak samo tutaj możesz coś dodać. Co to dla Ciebie oznacza? Oznacza to to, że możesz tutaj tworzyć naprawdę długie wideo, które na przykład użyjesz na swoje media społecznościowe lub na swój kanał na YouTube. Czyli nie tylko skupiasz się na przykład na intro albo na zakończeniu do Twojego filmu, tu możesz stworzyć po prostu cały film. Może to być na przykład film instruktażowy, jak coś zrobić, jak coś wykonać. Przejdziemy jeszcze do strony głównej i pokażę Ci, jak to będzie wyglądało na przykład w relacjach. Czyli bierzemy Instagram Story.
Tak samo możesz wybrać coś tutaj z szablonu, natomiast my udamy się od razu do elementów. Wybierzemy sobie na przykład Halloween i przejdziemy od razu do wideo. Po najechaniu zobaczysz, w jaki sposób się animuje dane wideo, więc to już jest taka fajna podpowiedź, że niekoniecznie musisz wszystko przesuwać i ładować na stronę, żeby zobaczyć, co kryje się w danym filmie.